Pora wziąć się za własną matrycę i za jej czyszczenie. Słuchajcie, to o czym dzisiaj powiem, to są rzeczy bardzo istotne, ponieważ nasze matryce się brudzą. I prawda jest taka, że w ciągu ostatnich chyba dziesięciu lat, może ponad dziesięciu lat, nie korzystałem z serwisu w ramach usług czyszczenia matrycy. Jasne, jeżeli pracujecie w ultra trudnych warunkach, nie macie uszczelnionego korpusu, pracowaliście i wymienialiście obiektywy na pustynnym wietrze, nie ma o czym gadać. Powinniście po przyjeździe aparat wysłać do serwisu i poprosić o profesjonalne wyczyszczenie matrycy. Ale prawda jest taka, że w dziewięćdziesięciu procentach albo w dziewięćdziesięciu pięciu procentach w ogóle tego nie będziecie potrzebować. Natomiast matrycę trzeba czyścić. Jest to wasz obowiązek. Słuchajcie, jeżeli pracujecie na otwartych przysłonach tylko i wyłącznie, możecie w ogóle nie mieć takiej potrzeby. Ale z doświadczenia wiem, że z czasem przy wymianie obiektywów, no jeżeli nie wymieniacie obiektywów w ogóle, to nie ma sprawy. Macie jeden na przykład. Ale jeżeli zmieniacie obiektywy, to nawet jeżeli wykorzystujecie wszystkie zasady pracy z otwartą matrycą, w sensie przy ściąganiu, żeby obrócić aparat do góry nogami, jeżeli wypinacie obiektyw, żeby grawitacyjnie po prostu wszystko było w zgodzie, jest ok. Ograniczacie możliwość zapylenia matrycy, ale ona i tak się zabrudzi, prędzej czy później. Oczywiście, jeżeli macie lustrzankę, to jest większy problem, jeżeli macie, tam jest jeszcze kłapiące lustro, jest jeszcze cała komora lustra, która jest świetnym magazynem na kurz, który potrafi się ukryć i w momencie wzbudzania ruchu lustrem znowu się przylepić do matrycy i tak dalej. W bezlusterkowcach jest to troszeczkę łatwiejsze, aczkolwiek z drugiej strony matryce są bardziej wystawione na zakurzenie, ponieważ są bliżej bagnetu. No, takie są plusy i minusy. I teraz tak. Nie bawiąc się w dyrdymały, powiem Wam dzisiaj, jak ja rozpracowałem system czyszczenia aparatu, matrycy. Stało się to wiele lat temu i właściwie teraz sprzedaję ten sposób jako w stu procentach pewny, solidny i mający mega podstawy. Słuchajcie, przede wszystkim Należy sprzęt do czyszczenia optyki i matrycy rozdzielić. Ale ja zacznę dzisiaj od sprzętu, od którego musicie zacząć, żeby w ogóle móc czyścić aparat. Co jest niezbędne? Otóż potrzebujecie sprzętu do czyszczenia soczewek i filtrów. To jest jedna rzecz. I potrzebujecie sprzętu do czyszczenia matrycy. O czyszczeniu filtrów, obiektywów powiem w swoim czasie, ale dzisiaj chciałbym się skupić na matrycy. Słuchajcie, jest ciężka sprawa, bo wielu z Was boi się dotknąć matrycy. Wydaje Wam się, że tam są jakieś Bóg wie jakie skomplikowane mechanizmy, gdzie Wasza nieumiejętność może Wam przysporzyć kłopotów. Nie jest tak. Nawet matryce, które są zawieszone, tak jak w moim G F X-ie setce, gdzie jest matryca zawieszona na systemie stabilizacji, która działa po prostu przy dotknięciu, ona pracuje. Nawet takie systemy są spoko do czyszczenia. Jeżeli masz minimalne zdolności manualne, możesz się za to spokojnie zabrać. Jeżeli tylko nie jesteś tą osobą, która miażdży w rękach filiżankę porcelanową lub tłucze szklanki bez powodu. Jeżeli nie masz drewnianych łap, spokojnie możesz się za to zabrać, ale musisz się wyposażyć w odpowiedni sprzęt do czyszczenia. I teraz tak. Ja ten sprzęt pierwszy raz kupiłem kilkanaście lat temu. I od tamtego czasu zmieniałem go, a chyba dwa razy. Działa świetnie, rewelacyjnie, aczkolwiek wprowadziłem ostatnio do tego systemu pewną modyfikację, o której zaraz wspomnę. Słuchajcie, więc chodzi o zestaw Green Clean. Musicie kupić od razu do odpowiedniej wielkości matrycy, to jest najważniejsze, bo te zestawy są do matryc pełnoklatkowych i do A P S C. Jeszcze nie ma do średniego formatu, ale do śred-, średni format używam tej pełnoklatkowej, więc jest w porządku.
Słuchajcie, dlaczego ten zestaw? Jak kupicie taki zestaw za trzy stówy, macie sytuację w ogóle opanowaną na dłuższy czas. Rozłożymy go sobie tutaj, żebyście widzieli, co wchodzi w skład zestawu. Zmontujemy zestaw i wyczyścimy matrycę. Więc tak, w skład zestawu wchodzi sprężone powietrze. No i teraz tak, pamiętajcie, że matrycy nie czyścimy, nie czyścimy sprężonym powietrzem. W sensie nie przedmuchujemy jej, staramy się tego nie robić. Dlaczego? Dlatego, że sprężone powietrze ma dużą, duże ciśnienie i może nam w, jakby wbić, jeszcze bardziej przykleić. Tam się pojawia wilgoć, jeszcze bardziej nam jest w stanie przykleić drobinki kurzu do matrycy, co utrudni czyszczenie. Więc w Green Cleanie, w Green Cleanie ten zbiornik z powietrzem jest częścią odkurzacza. I to jest wasza najbardziej ciekawa rzecz. To jest drugi chyba, czy trzeci mój odkurzacz tego typu, ale nie tam też się zniszczyło, one się nie niszczą. Tylko po prostu z czasem jeden mi się zgubił. Ten odkurzacz działa w specyficzny sposób, mianowicie wytwarza podciśnienie. I to podciśnienie przechodzi na rurkę, którą podłączacie sobie. Te wszystkie komponenty możecie kupować oddzielnie, więc tak na przykład zbiorniczek też możecie kupić oddzielnie. Tu macie rurkę. Tu macie zbiornik, który pozwala wydostawać się powietrzu i ewentualnie osadzać się. Czekajcie, muszę tu. O. A tu macie dyszę do odkurzania matrycy. I teraz tak, to traktujecie jako odkurzacz. Naciśnięcie nie spowoduje, naciśnięcie nie powoduje dmuchania, tylko zasysanie. Tu wyraźnie czujecie wciąganie i to dosyć mocne. Oczywiście to jest wypłaszczone, ale no starajcie się nie dotknąć matrycy, tak? Raczej. Ale wystarczy, słuchajcie, że będziecie od tej matrycy dwa trzy milimetry, wszystko wciągniecie, co tam się na niej znajduje. To jest ważna rzecz. Zanim oczywiście zmontujecie sobie zestaw, odkładacie to na ostatnią chwilę, to robicie próbę matrycy, czyli nastawiacie na gładką powierzchnię, na przykład na ścianę, ustawiacie maksymalną przysłonę, jaka, jaką macie, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, co tam macie na obiektywie, rozostrzacie i robicie zdjęcie.
Takie, no, żeby było poprawnie naświetlone. I na matrycy widzicie wszystkie brudy. Jak już to macie zrobione, wyłączacie aparat, koniecznie musi być wyłączony. Włączacie opcję, jeżeli macie lustrzankę, uniesienia lustra, otwarcia migawki, czyli opcję czyszczenia matrycy. W przypadku bezlusterkowców wystarczy w większości sytuacji wyłączyć aparat i macie dostęp do matrycy. Więc ten odkurzacz pozwoli Wam wstępnie odkurzyć matrycę. Jak odkurzycie matrycę tym zestawem, bierzecie taki oto zestaw, który jest dołączany. W takim zestawie macie trzy, ale jak macie to, to potem możecie już kupować same, same chyba po pięć sztuk są te szpatułki do czyszczenia matryc. I teraz tu są dwie szpatułki. Jedna szpatułka to jest nasączona szpatułka z miękką gąbką. Tym płynem, który jest, którym jest nasączona gąbka, przecieracie matrycę. Staracie się to robić kilka razy po całej matrycy. Chodzi o to, że te brudne elementy trzeba rzeczywiście usunąć, a potem wysuszacie szybciutko tą drugą szpatułką. Pokażę Wam, jak to się robi za chwilę. Natomiast ja jeszcze zmodyfikowałem ten sposób. Mianowicie czasami jest tak, że ten płyn, którym jest nasączona ta szpatułka mokra, nie chce do końca szybko odparowywać. I to jest takie, a fajnie byłoby, gdyby odparował w miarę szybko. Więc ja tu używam alkoholu, który, którym delikatnie spryskuję tą końcówkę, nią przecieram, a potem wysuszam tym drugim, drugą końcówką. To właściwie pozwala mi się pozbywać jakichkolwiek zabrudzeń i powiem szczerze, że moje matryce żadne w żadnym aparacie nie trafiały przez ostatnie dwanaście lat, trzynaście do żadnego serwisu. Wszystkie czyszczenia robiłem samodzielnie. Nie jest to w ogóle konieczne. Matryce są pokryte zawsze płytką szklaną, więc tam nic nie uszkodzicie. Oczywiście możecie zarysować, ale w momencie, kiedy używacie takiego sprzętu, a nie na przykład jak zobaczyłem kiedyś patyczka do ucha, do czyszczenia ucha, który zostawia jakieś tam farfocle i tak dalej. Nie, jak używacie dobrego sprzętu, możecie być pewni efektu. E, Nie bójcie się tej czynności, bo to nie jest nic strasznego. Po wykonaniu czyszczenia robicie drugie zdjęcie próbne. Bardzo prawdopodobne, że gdzieś Wam się pojawią farfocle jeszcze, więc jeszcze jakieś brudki. Może się przesuną tylko na przykład niektóre. Większość zniknie, ale może gdzieś jeszcze coś jest. Więc wtedy przystępujecie do czyszczenia drugi raz. To już mówię w takich ekstremalnych przypadkach. Ale co warto, o czym warto pamiętać i co musicie wiedzieć? Że jeżeli na zdjęciu widzicie brudek na dolnej stronie matrycy, to znaczy, że to jest, że fizycznie powinniście go szukać na górnej części matrycy, ponieważ obraz jest odwrócony. Przyda Wam się też na przykład smartfon, taki jak iPhone, który ma funkcję lupa i ta funkcja lupa działa także z latarką. I możecie dzięki temu przyglądać się matrycy, czy przypadkiem na niej naprawdę jakiś fizyczny brudek nie istnieje w konkretnym miejscu. To warto sobie też zrobić. Aczkolwiek ten test taki, że sfotografujecie matrycę, jest najlepszy i zrobicie zdjęcie matrycą na maksymalnie zamkniętej przysłonie, wszystko powinno Wam się ujawnić. Sprawdźcie jeszcze jedną rzecz, bo jeżeli używacie w miarę szerokich obiektywów, to może być tak, że zabrudzenie z tylnej soczewki albo nawet z przedniej będzie Wam się jawić jako zabrudzenie matrycy. Warto wtedy popatrzeć przez wizjer i dokonać, poluzować bagnet i dokonać lekkiego ruchu całym obiektywem, żeby soczewki się poruszyły całe. Zluzujecie bagnet, przekręcicie i wtedy widzicie, czy jakiś brud się nie porusza. Jeżeli się porusza, to znaczy, że jest to brud na tylnej lub przedniej soczewki, soczewce. Jeżeli macie bardzo szeroki, szerokokątny obiektyw, to takie coś się zdarza. W momencie, kiedy używacie ogniskowej od trzydziestu pięciu w górę milimetrów, raczej, raczej Wam się to nie przytrafi. I tyle, moi drodzy. Czyszczenie matrycy nie jest żadną skomplikowaną czynnością. Aczkolwiek musicie pamiętać, że jest to ważne w Waszej praktyce. Nieodzowne. Przed każdym poważnym zleceniem powinniście to robić. Przed każdym wyjazdem i po każdym powrocie z dłuższego wyjazdu fotograficznego powinniście wyczyścić matrycę. Oczywiście nie róbcie tego za, za często, ale te całe przedmuchiwanie matrycy czy coś tam sprężonym powietrzem, odłóżcie to do lamusa, ponieważ wiele pyłków z powietrza, które jest wokół, potrafi Wam się wówczas właśnie dostać do środka aparatu, a to jest niepotrzebne. A więc zestaw Green Cleana, taki odkurzacz i te szpatułki, to jest coś, co używam od kilkunastu lat i właściwie dzięki temu nie oglądam serwisów jakichkolwiek. Trzymajcie się.
Moi drodzy, nie tak dawno pokazywałem Wam odkurzacz Green Cleana wytwarzający zbiornik wytwarzający podciśnienie, zasysający powietrze przez tą malutką rurkę, który umożliwia odkurzenie matrycy. Rewelacyjny system. Pokazywałem Wam szpatułki do czyszczenia matryc. Ok, ale co z resztą sprzętu? Otóż e, prawda jest taka, że producenci chcą nam sprzedawać różne systemy czyszczenia optyki, a my musimy wybrać z tego coś, co nam będzie służyć najlepiej. Ja przećwiczyłem wiele różnych systemów, ale już Wam tłumaczę, do czego doszedłem po latach. Otóż bardzo fajny jest zestaw do czyszczenia optyki firmy Carl Zeiss. Mówię o takim dużym zestawie. On kosztuje chyba sto dziewięćdziesiąt złotych. To jest dosyć duży wydatek, wydawałoby się, ale tak naprawdę znikomy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo naszego sprzętu. Dlaczego mówię o tym zestawie? Bo jest fajny, bo jest fajny futerał do niego. Są dwa rozbudowane zestawy. Jeden zawiera, jest trochę większy i właśnie chyba kosztuje sto dziewięćdziesiąt złotych. Tam mamy dużą gruszkę do dmuchania, która pozwoli nam zdmuchnąć jakieś pyłki, na przykład z obiektywu. Mamy tam pędzelek, mamy szmatkę do czyszczenia optyki, mamy zestaw bibułek nasączonych, no i płyn do czyszczenia optyki. Teraz ten płyn jest trochę śmieszny, bo pachnie bardzo szczególnie. E, nieważne. Ważne jest to, że on jest dobry, świetnie działa, ale się szybko kończy. Słuchajcie, to jest tak. Taki płyn Carla Zeissa no, starcza na jakiś rok intensywnego czyszczenia wszystkich możliwych filtrów, soczewek i obiektywów. Ale y, to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, którą macie w tej zestawie, to szczoteczki. Tu właśnie macie y, ładnie zapakowaną szmatkę i oczywiście fajny pędzelek do oczyszczania z pyłków, powierzchni filtrów lub e, soczewek. Świetny zestaw i ja go radzę kupić i spokojnie czekać, aż się skończy płyn do czyszczenia optyki. Dlaczego? Dlatego, że ten płyn ma dziwną właściwość.
pozostawiania smug. To samo dotyczy bibułek. Niestety one wszystkie pozostawiają lekkie smugi. Jeżeli chcecie wyczyścić coś perfekcyjnie, jest z tym problem. Mimo że to jest wszystko dedykowane, to jest bardzo dobrze działająca chemia, ale nie chce tak łatwo odparowywać, jakbyśmy sobie tego życzyli. Wiecie, fajne jest to, że jak przetrzemy bibułką obiektyw, to nasączoną na przykład bibułką, to ewentualne ślady zaczynają nam znikać, bo nadmiar płynu zaczyna nam odparowywać. To jest fajna sprawa. Ale nie zawsze w przypadku gotowych akcesoriów do czyszczenia to ma miejsce. Więc ja wypracowałem sobie z czasem taki system, który jest uzupełniony o bibułki nasączone, kupowane w Lidlu do czyszczenia okularów. Zawsze mam je w torbie, w dużej ilości. Duża paczka kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych, pięć złotych, dobra, nie wiem, ale kilka złotych kosztuje ta paczka. pięć złotych chyba. Kolejną rzeczą, którą musicie kupić do czyszczenia swojego aparatu, aparatu mówię, obiektywu, wszystkiego, jest jeszcze taka gąbeczka, bardzo gęsta gąbeczka do nakładania makijażu. Kupicie ją w Rossmannie za czternaście złotych. Konieczna rzecz. I teraz, i co jeszcze, jak zabieracie się za czyszczenie swojego sprzętu, to kropelka płynu do mycia naczyń bez wody. I to. Czyli płyn do mycia naczyń bez wody, wystarczy kropla. To bibułki, pędzelek, może być szmatka i właściwy płyn do czyszczenia. Tym odpowiednim specyfikiem jest alkohol izopropylowy. Kupicie go w sklepach chemicznych z chemią chemiczną, z, z, z odczynnikami. Kupicie litr za trzydzieści złotych, mniej więcej, tam dwadzieścia parę, trzydzieści parę złotych za litr. A więc takich zbiorniczków, które tu mają sześćdziesiąt mililitrów, napełnicie kilkanaście. I teraz tak, kupując ten zestaw Zeissa, macie fajną bazę, bo gruszka Wam zostaje, pędzelek Wam zostaje i zostaje Wam ten bardzo wygodny y, atomizer, nazwijmy to, rozpylacz.
I teraz jeżeli macie tutaj wlany alkohol izopropylowy, tak jak ja mam, bo skończył mi się ten oryginalny płyn, no to jestem przeszczęśliwy, bo alkohol czyści dokładnie, bardzo fajnie i szybko odparowuje. Jeżeli czyścicie optykę, filtry i soczewki obiektywu, możecie spokojnie używać właśnie takich ściereczek z Lidla, bo naprawdę one Wam nic nie zrobią. Oczywiście najpierw musicie odkurzyć pędzelkiem powierzchnię soczewki, żeby nie było tam pyłów, bo żebyście nie wprasowali przypadkiem jakiegoś pyłu na mokro. Więc patrzycie, czy nie ma jakiegoś pyłku zostawionego, który Wam może porysować powłoki przeciwodblaskowe na obiektywie. Odkurzacie pędzelkiem. To jest fajny pędzelek, bo on się, słuchajcie, chowa. To jest, ma bardzo długie włosie, więc nie porysuje Wam nic. Potem się chowa i nie jest zapylony, ma zatyczkę. Fajna sprawa. E, no i potem możecie spokojnie psiknąć nawet na obiektyw takim alkoholem i przetrzeć taką szmatką. Sytuacja rozwiązana. E, ale wspomniałem też o tym elemencie. Słuchajcie, ta gąbeczka jest bardzo gęsta, ona nie zostawi żadnych farfocli, nic się od niej nie odrywa, to jest ważne. Do czego to stosujemy? Do czyszczenia gumowanych powierzchni. Dotyczy to zarówno gripów, jak i w największym stopniu gum na obiektywie. Gumy na obiektywie, moi drodzy, to jest pięta achillesowa. Dlaczego? Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego producenci decydują się na te gumowane powierzchnie. Mogli zrobić to, przecież mogliby robić to metalowe, tak jak w wielu obiektywach to się dzieje, na przykład w Voigtlanderach właśnie. Mogliby zrobić takie. Nie, nakładają gumy. Te gumy na przykład podczas sesji, która się odbywa w upale, gdzieś na wakacjach, gdzieś jesteście w drodze, pocą wam się dłonie, dotykacie tej gumy, nagle okej, odkładacie sprzęt do torby, mija dwa trzy dni, znowu chwytacie, znowu nanosicie swój pot i tak dalej, tam jest słono, zaczynają się tworzyć różne procesy, dziać na powierzchni tej gumy i ta guma zaczyna szarzeć. Najgorsze jest jednak, jak z czasem zaczynają się na niej pojawiać grzyby. Oczywiście wiecie, nie grzyby takie, jak my to sobie raczymy wyobrażać, tylko po prostu zaczynają się tam jakieś e, tworzyć kolonie e, dziwnych stworów, które powodują jeszcze większe zszarzenie gumy. Czasami gumy bywają aż białe, ponieważ nikt ich wcześniej nie wyczyścił. Dlaczego ta łezka? Dlatego, że ona ma właśnie ten szpiczasty, szpiczastą końcówkę i świetnie wchodzi w pory tych takich pręgowań na pierścieniach ostrości. Mamy tutaj, nasączamy to dosłownie o w ten sposób, kropelką płynu do mycia naczyń i przejeżdżamy po prostu obracając pierścieniem równolegle pomiędzy tymi karbowaniami, że docieramy do, do głębi takiego pierścienia. Po takim czyszczeniu obiektyw wygląda jak nowy i dłużej będzie wyglądał jak nowy. Nie, nie możecie tutaj, jeżeli Wam się wytworzy jakaś pianka na przykład, bo za, weźmiecie za dużo tej, tego tutaj płynu, nie ma problemu, bo tył jest suchy, więc przetrzecie tak, a tym możecie wyczyścić do czysta. To samo dotyczy tych gumowanych powierzchni, gripów, e, aparatu, gdzie ładnie chwytacie sobie ręką. Tak samo możecie od czasu do czasu przeprowadzić takie czyszczenie. To Wam na pewno pomoże. Dzięki temu Wasz sprzęt zawsze będzie schludny i czysty. Słuchajcie, to może pozwolić Wam też dotrzeć do jakichś innych zakamarków. To jest fajne, bo szmatki nie zawsze docierają. Ten, ten, ta szpiczasta forma jest bardzo fajna. Przez to, że może być nasączona właśnie odpowiednim detergentem, ładnie sobie dotrzecie, gdzie potrzebujecie. Ale ja używam tego głównie do czyszczenia gum na obiektywie, bo właśnie te czyszczenie tych podłużnych elementów frezowań gumy na pierścieniach ostrości w obiektywach to jest idealne urządzenie do tego typu działań. A więc do optyki alkohol izopropylowy plus takie ściereczki do okularów z Lidla, zestaw Zeissa na początek, żebyście mieli gdzie potem ten alkohol izopropylowy wlewać i pędzelek Wam zostanie, to Wam zostanie z zestawu Zeissa, gruszka Wam zostanie, być może ściereczka Wam zostanie, a resztę możecie na taki alkohol litrowy starczy Wam na kilka lat co najmniej świetnego używania, a Wasz sprzęt zawsze będzie czysty. Tyle, moi drodzy. Mówiliśmy o czyszczeniu matrycy, a dzisiaj powiedzieliśmy sobie o czyszczeniu aparatu. Trzymajcie się.